Nie zawsze człowiek czuje się dobrze, ale wtedy sobie pomyślę, przecież mam na ręce pomoc. W razie czego to przyciskam i już nie ma problemu. Także jestem zadowolona, bo naprawdę czuję się po prostu bezpiecznie.
Ja to noszę, bo bardzo, bardzo to jest bardzo dobra rzecz. Naciśnie pan tu raz, to mi się odzywa. Nacisnę drugi raz, czy dwa, dwa. Już mi się tam, czy ja pomocy potrzebuję? Tak? I bardzo jestem z tego zadowolona, że ktoś pomyślał, że mnie to wręczył, że, że ja teraz naprawdę się cieszę tym, bo jestem tak bezpieczna.
Zdecydowałem się na to, bo na moich oczach jedna osoba, zanim jeszcze tej opaski nie miałem, zmarła po prostu i gdyby tą opaskę miała, na pewno by uratowała mu życie. I postanowiłem też się zgodzić na taką opaskę, bo, bo to naprawdę ratuje życie.
Ja tak miałam na warsztacie. No i upadłam i pomoc w wolnym miejscu, ale bez karetki. Dam sobie radę sama. Bezpiecznie się czuję w tej opasce.
Funkcjonujemy w takim układzie wojewódzkim już od kilku dobrych lat. Dzisiaj ten cały proces, ten cały system, który stworzyliśmy, nazywamy nawet ładnie modelem toruńskim. Posiadanie własnego telecentrum jest o tyle istotne i o tyle ważne, że daje nam bardzo duże możliwości. Dzisiaj mamy bransoletki życia, czyli najprostsze urządzenia, jednakże do tego samego centrum możemy podpiąć inne urządzenia już telemedyczne. Jakby to portfolio, które oferuje nam usługi z tak z szerokiego zakresu telemedycyny, jest yy, bardzo szerokie, a w przyszłości nieograniczone.
Dzięki temu pilotażowi mamy pod opieką sześćdziesięcioro mieszkańców naszego powiatu, którzy teraz mogą się czuć bezpiecznie. My wiemy, że to jest skuteczne, bo mieliśmy już tego przykład.
Usługi te cieszą się dużym zainteresowaniem, są ogromnie potrzebne. Uzyskujemy sygnały mówiące o tym, że spełniają swoją rolę i swoje zadania.
My też możemy zaproponować tę formę wsparcia i pomocy. My możemy ją udostępnić, możemy pomóc ją załatwić, właśnie przyjechać do P C P R-u, pobrać wnioski, wypełnić wnioski tak, żeby osoby miały też łatwy dostęp, bo to też o to chodzi i nie bały się korzystać i mogły korzystać z tego swobodnie, budując swoje poczucie bezpieczeństwa, ale też takiego spokoju, że nie jestem sam.
Jest bardzo duże zapotrzebowanie, duże zainteresowanie teleopieką u nas w powiecie, wobec czego jeżeli jest wolna opaska, taka osoba otrzymuje od nas informację, aby mogła się zgłosić do nas do punktu usług środowiskowych i u nas podpisywana jest taka umowa.
Ja jestem bardzo gorącym orędownikiem wdrażania teleopieki, bo już w mieście widzimy, na ile nam pomogła i tak naprawdę mamy już informacje od osób, że często im uratowała życie.